Branża jest tak zbudowana na fałszywych y, narracjach i deklaracjach, że nie ma czego bronić. No, kupuję to, co producent y, wymyślił jako nazwę do tego, bo, bo to nie jest tak, że wszystkie piekarnie robią źle, ale nikt nie wie, które to są te, które robią dobrze. Dlatego jest mi tak trudno znaleźć, nawet ja jeżdżąc po piekarniach, rzemieślniczych piekarniach i dużych piekarniach, bywałem w tych miejscach i w tych. I kiedyś marzyło mi się bronić rzemiosła. I po wielu, wielu wizytach w rzemieślniczych piekarniach niestety uznałem, że nie ma czego bronić.
Ojej.
Branża jest tak zbudowana na fałszywych y, narracjach i deklaracjach, że nie ma czego bronić. To jest do zaorania.
Chodzi mi o to, że co ma zrobić taki powszechny człowiek, który by chciał kupić dobrze, coś dobrego, ale jak się coś nazywa tylko dobrym, a dobrym nie jest, no to on jest w sumie bezradny.
Wiesz co, skoro jakiejś części ludzi udało się do tego dojść, to może się udać każdemu, ale trzeba się wysilić. To my chcemy się uczyć, to my chcemy podnosić świadomość i musimy wreszcie przyzwyczaić się do myśli, że my bierzemy odpowiedzialność za to, co wkładamy do ust. My, nie rząd, nie system, nie szwagier, my, żona, ja, co kupujemy.